Targi są doskonałą okazją do poznania potrzeb naszych potencjalnych klientów, aby prawidłowo i odpowiedzialnie zaprojektować całą przestrzeń urbanistyczną naokoło, po to, aby można było w tych miejscach wygodnie i komfortowo żyć.
Żeby można było wyjść na rower, na rolki z dzieckiem na spacer.
Z dużymi oknami, z całą ścianą najlepiej z szyb. To jest przestrzeń. No i przestrzeń oczywiście jeszcze jest przyroda, tak? Dobrze, jak ta przyroda wchodzi do domu.
Vantage Development inspiruje nas przestrzeń. Jest to idea, która nam przyświeca. Dbamy bardzo o to, aby sprzedawać nie tylko mieszkanie klientowi, ale również całą przestrzeń, która jest naokoło. W związku z powyższym istotne dla nas jest, aby urbanistycznie cały teren, który jest pod nasze inwestycje przeznaczony, zaprojektować w taki sposób, aby było komfortowo, aby było wygodnie, aby klienci mieli dostęp do wszystkich możliwych atrakcji. Klient przede wszystkim ma się czuć komfortowo. Ma czuć, że przestrzeń, która go otacza, jest dla niego przyjazna i komfortowa. Nie kupuje u nas tylko mieszkania, nie zamyka się w nich w czterech ścianach na klucz, ale również dzieli tą przestrzeń razem ze swoimi sąsiadami, czyli budujemy tak naprawdę również społeczność.